Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Kulturalny Weekend. Zaprasza Dorota Sołowiej.
W Muzeum Etnograficznym trwa kilka wystaw czasowych, przepięknych, barwnych, bardzo interesujących i chcemy Państwa zaprosić na jedną z nich.
Joanna Kalinowska, jestem adiunktem muzealnym w Państwowym Muzeum Etnograficznym. No, chciałam Państwa zaprosić na kolejną odsłonę sztuki nieprofesjonalnej. Tym razem jest to wystawa poświęcona malarce Magdalenie Szumer. Wystawa nosi tytuł Świat nierealny, lecz poznawalny. I to jest wystawa kolejna z cyklu właśnie prezentacji sztuki nieprofesjonalnej. Artystka jest może mniej troszeczkę znana, ponieważ ponad 30 lat spędziła za granicą. Pomysł takiej wystawy jest kontynuacją tego po-covidowego prezentowania sztuki nieprofesjonalnej w naszym muzeum. Zależało nam, żeby przedstawić akurat tą artystkę z racji tego, że jest mało znana, a z drugiej strony jest to dosyć ciekawa osoba, bo niby kwalifikowana do tej sztuki nieprofesjonalnej, naiwnej, ale z racji na wykształcenie, bo studiowała historię sztuki, z racji na bywałość w świecie, z racji na to, że jej męż był bardzo znany, wspaniały i ceniony profesjonalny artysta malarz, można by powiedzieć, że ta jej sztuka naiwna jest jak gdyby dokonana w sposób taki świadomy. Mianowicie trudno od niej oczekiwać, żeby była taka samorodnie naturalna i samorodnie naiwna. Natomiast dało jej ta wiedza i dała jej możliwość wybrania właśnie konwencji sztuki dla siebie jak najbardziej odpowiedniej, ponieważ ta konwencja sztuki nieprofesjonalnej, naiwnej umożliwia jej pokazanie tematy, które chciała zaprezentować. Przede wszystkim jest to sztuka i jest to malarstwo, które jest apoteozą życia, apoteozą świata, apoteozą przyrody. Jest to po prostu zachwyt nad różnorodnością form, nad różnorodnością i kolorytem. W ogóle zachwyt nad życiem. Tytuł wystawy Świat nierealny, lecz poznawalny odnosi się właśnie między innymi do tego, że to, co ona przedstawia, jest takie nierealne, takie magiczne, sielskie i anielskie, bo przedstawia w takiej całkowitej symbiozie świat ludzi i zwierząt. I tutaj ten zachwyt właśnie w tą stronę idzie, żeby pokazać ten świat taki cudowny, taki nierealny, taki naiwny, dziecięcy.
Także taki egzotyczny, prawda?
I tak, zdarza się, że też egzotyczny. Malarka w ogóle uwielbia malować. Sama zresztą mówi, że to jest cudowne zajęcie, bo ona sobie może usiąść, o wielu rzeczach pomyśleć, żartuje, że nie musi prać, nie musi sprzątać, nie musi gotować.
To, co wokół siebie widzi, inspiracje, no zewsząd przychodzą, tak? To jest jakaś chwila, to jest jakiś album, to jest zdjęcie, to jest widok za oknem. Wszystko to powoduje, że ona ma pomysły na to malarstwo i to, co sobie tam wyobrazi, próbuje namalować. Aczkolwiek my wszyscy się zachwycamy tym cyzelowaniem szczegółów u pani Magdaleny Szumer, bo jak Państwo zapraszam na wystawę, będziecie mieli okazję obejrzeć te obrazy, to tam jest wszystko dopracowane do najdrobniejszych szczegółów, zwłaszcza te wzory dywanów, tapety, czy kwiatuszki drobne, czy piórka, czy sierść. No i my się tym zachwycamy, bo ona maluje takim cieniutkim pędzelkiem, zawsze farbami olejnymi i głównie na desce. Natomiast ona twierdzi, że to nie jest najważniejsza część tej pracy nad obrazem, bo najważniejsze to jest ten pomysł, to jest idea, co namalować, jak ten obraz zaprojektować, co tam umieścić, jak te proporcje i tą całą strukturę. Dopiero później to wypełnianie jest już taką drugorzędną sprawą. Poza tym no, jest malarką dosyć dowcipną, bo jak Państwo zauważycie na wystawie, często maluje w takim dziwnym anturażu przyrody, w dziwnej sytuacji osoby dosyć znane, niekoniecznie jej prywatnie znane, ale znane, bo to są celebryci albo politycy, albo w ogóle osoby znane z telewizji. Ma po prostu też do tego dystans. Bardzo często ta tematyka głównie polega na właśnie tych spotkaniach, relacjach międzyludzkich, gdzie na obrazach właśnie widać tych ludzi, te zwierzęta. Zresztą u niej zwierzęta są zawsze podmiotem, nawet w jej malarstwie, nawet jeżeli są gdzieś w jakimś tam drugim tle. I to jest głównie, zresztą w ogóle wystawa tak jest podzielona na takie trochę części tematyczne. Oczywiście to jest umownie podzielone, ale największa ta część to właśnie te relacje i spotkania międzyludzkie. Ale pani Magdalena maluje też, tak jak wspomniałam, te portrety takie dziwne, może nie takie klasyczne, ale też portrety zwierzęce. No i tutaj bardzo często odwołuje się do pewnych biblijnych wydarzeń. Tutaj powstał w ciągu jej życia artystycznego cykl Arek Noego. U nas też prezentujemy kilka tych arek i to jest pokazany ten w różnych sytuacjach, tak? Czy na spokojnym morzu, czy wzburzonym. Bardzo często wśród zwierząt umieszcza jakieś postaci. Bardzo często są to znajomi i bliscy. No i oczywiście diabły i różne dziwne istoty, bo to też są tematy, które ona w sposób taki miły pokazuje, tak jakby puszczała do nas oko i te światy takie i zaświaty są tutaj bardzo fajnie pokazane. No i należałoby wspomnieć, że oprócz malarstwa pani Magdalena też tworzy tak zwane wycinanki z blachy. Ona się zainspirowana tym rodzajem twórczości w Stanach, kiedy mieszkała. Mianowicie tam Zainspirowała ją sztuka użytkowa, która pojawiała się na prowincji, w domach amerykańskich. Często metalowe jakieś zawieszki, metalowe szyldy, albo w ogóle jakieś takie ozdoby metalowe zawieszane na ścianach, albo nawet wręcz luźno w ogródkach. I ona na początku próbowała je kolekcjonować, kupując na pchlich targach, uwielbianych zresztą przez siebie. Natomiast później stwierdziła, że ona będzie to sama robiła. No i rzeczywiście akurat mieszkali wtedy z mężem w Soho. Tam był niedaleko taki sklep żelazny i te blachy zaczęła kupować, przygotowywać, wycinać, szablony robić. Więc mamy taki rodzaj no, sztuki, którą ona sobie zaadoptowała z tej takiej użytkowych przedmiotów. I tutaj one też wypełniają wystawę. Oprócz tego są na jednej całej ścianie zaprezentowane, bo tak chcieliśmy poprzez to wprowadzić też widzów w klimat jej domu. Wspaniałego zresztą artystycznego domu, gdzie między innymi na jednej ze ścian takie wycinanki były. Zresztą też są u niej w pracowni, małej, niedużej.
W Polsce?
W Polsce, tak. Od 2000 roku wraz z mężem już na stałe osiedli w Polsce, w mazowieckim województwie właśnie. Myślę, że nie zdradzę tu jakiejś tajemnicy, ale to w Błędowie, nieduże miasteczko w starym XIX-wiecznym młynie. Tam oboje mieli swoje pracownie, oczywiście mąż i ona. No i w sumie jest to osoba wiekowa, dosyć długo malująca. Jeszcze w tamtym roku malowała i chwaliła się nam swoimi pracami. Także bardzo ciekawa postać, niezwykle urocza starsza pani, więc te wizyty u niej też w celu nabywania oczywiście prac do naszych zbiorów były dla nas bardzo dużym świętem, dużą przyjemnością. No, udało nam się trochę zdobyć tych prac, natomiast cała wystawa składa się głównie z jej prac, znaczy z jej prac, które są jej własnością. 29 jest naszych, od niej zakupionych, reszta to stanowi wypożyczenia z galerii, no i od osób prywatnych.
W różnych galeriach także wiszą te prace.
To znaczy współpracuję na stałe w momencie, kiedy przyjechała do Polski z galerią Kolonia Artystyczna w Piasecznie i tam bardzo często były wystawiane jej prace, ale też i sprzedawane. W galerii 101 Projekt tu na Nowym Świecie też były jej wystawy i też galeria sprzedawała jej prace. No i były też często przedstawiane w galerii, a w zasadzie to jest taka willa Janówka, to jest dawna własność Fangorów i tam też były wystawiane jej prace i w tych galeriach też były sprzedawane. Także no, pojawiała się, ale to dopiero właśnie po latach 2000, bo wcześniej przez ponad 30 lat mieszkała za granicą.
Na pewno są też takie obrazy, z którymi się artystka nie chce rozstawać i są po prostu z kolekcji prywatnej artystki.
83 obrazy to jest jej własność, czyli gro rzeczy, które po prostu Pożyczyliśmy, żeby zaprezentować jak najpełniej i tematykę, i sposób patrzenia na świat, i ten cudowny świat, który jak tutaj wchodzimy, zresztą widzę po zwiedzających, ludzie się uśmiechają, czyli jest to taka radość. No tak wracamy troszkę do takiej naiwności dziecięcej, którą ona nam chce przekazać, czyli ten taki dziecięcy zachwyt nad przyrodą, nad wszystkim tym, co nas otacza. Zresztą pani Magdalena wydała kiedyś swój własny katalog, w którym umieściła swoje prace i ten katalog oczywiście wzbogaciła wierszykami. One tu zostały zacytowane. One tak troszeczkę komentują tematy obrazów, ale w takim całkiem dowolnym stylu. Natomiast jest tutaj też jej credo, które zamieściliśmy, co jest dla niej ważne. Dla niej jest ważna natura, zwierzęta, kwiaty, rośliny i to jest też głównie tematyka jej twórczości.
To jest tak piękna, tak kolorowa wystawa, że ja nie mogę od tych obrazów oderwać oczu i tutaj zwiedzający, więc szczególnie Państwa tą jesienną, taką smutną trochę porą zapraszamy na tą wystawę, bo ona naprawdę tak człowieka rozwesela i optymistycznie nastawia do świata i do problemów.
Oczywiście zapraszamy bardzo gorąco. Wystawa jeszcze będzie otwarta do końca tego roku. Jest jeszcze czas, żeby się zapoznać i zachwycić tym malarstwem i poczuć się naprawdę trochę jak w raju, takim nierzeczywistym świecie. Zapraszam bardzo serdecznie do Muzeum Etnograficznego w Warszawie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kulturalny weekend. Zaprasza Dorota Sołowiej.
W ubiegłym tygodniu podczas audycji zwiedzaliśmy wystawę Prawda i Wolność ksiądz Jerzy Popiełuszko. Dziś zapraszam na zwiedzanie drugiej części wystawy, po której oprowadzi nas kurator.
Iwona Gąsiorek, Muzeum Archidiecezji Warszawskiej.
Dziś odwiedzamy Muzeum Archidiecezji Warszawskiej, bowiem tutaj trwa wystawa Prawda i Wolność ksiądz Jerzy Popiełuszko. Ostatnia część wystawy, bardzo duża, więc tutaj też jest wiele wątków poruszonych i obrazy, i palmy kurpiowskie, i rzeźba, i zdjęcia. Wszystko to tutaj znajdziemy. O czym chcieli Państwo w tej sali opowiedzieć już po śmierci księdza Jerzego Popiełuszki.
Fotografiami ilustrujemy, pokazujemy, jak pogrzeb księdza Jerzego. Sekcja odbyła się w Białymstoku. Tam jest tłum ludzi, którzy przed Zakładem Medycyny Sądowej stoi, wiedząc tylko, że tam są, i tylko Jaszy, są zwłoki księdza Jerzego, a jednak są to tłumy ludzi, którzy odprowadzają potem korowód, trumnę księdza Jerzego. Piękny znak dwóch palcy na znak wiktorii, zwycięstwa.
Taka siła, mimo że zabili, to on nadal oddziaływał, nadal miał taki ogromny wpływ na ludzi. Potem są tłumy ludzi w Warszawie, którzy czekali na przyjazd trumny. Tu zawsze opowiadamy o tej jednej nocy i to niepełnej, kiedy można było oddać tylko poprzez przejście przy trumnie, pokłonięcie się, ten ostatni hołd księdzu Jerzemu. Mówi się, że pogrzeb księdza Jerzego był największym pogrzebem w historii, pogrzebem, który zgromadził największą ilość osób. Warto wiedzieć, że na ten czas zakazano wypożyczenia autobusów, czyli żeby nie można było organizować grup. Były też zmieniane w niektórych miejscach rozkłady PKP, czyli państwo ówczesne starało się każdą możliwą drogą zablokować przyjazd ludzi, którzy chcieli być w tym dniu, który został zaplanowany na 3 listopada na Żoliborzu, żeby pożegnać się z księdzem Jerzym. Więc tu mamy taką narrację opowiadającą zaraz, co się jeszcze działo, jaki był stan ducha po porwaniu, w tym okresie oczekiwania i potem w tym moment oczekiwania i pożegnania się z księdzem Jerzym. Ale to jeszcze nie jest koniec wystawy. Zapraszamy dalej.
No to był taki moment, który tak naprawdę też ludzi, wbrew temu, jak chciała władza wówczas, jednak ludzi jeszcze bardziej wzmocnił, jeśli chodzi o śmierć księdza Jerzego.
No tak, bo władza też starała się, żeby w ogóle ksiądz Jerzy był pochowany w Suchowoli. Delegacja pojechała do pani Marianny, proponując właśnie, że to może tam, bo to jej syn, na co ona jednoznacznie powiedziała, że nie, to jest kapłan diecezji warszawskiej i tam ma być pochowany. Więc to jest cała walka, nawet mówię, władza komunistyczna miała świadomość, kogo zamordowali, a naród polski miał świadomość, kto został zamordowany, święty. Więc tutaj też ostatnia ścieżka przed tłocznią, przed wyciskarką najprawdziwszą do warzyw, głównie do buraków XIX wieku, jest takim znakiem zapytania, jaki sens miała śmierć księdza Jerzego, albo w ogóle pytanie, czy to miało sens. Można sobie właśnie tak też zadawać. No i staramy się odpowiadać razem, szczególnie jak jest młodzież. Jestem ciekawa ich refleksji na temat tutaj zgromadzonych prac, no i właśnie nad sensem. Ciekawe było wczoraj, że w sumie mógł pożyć i więcej dobrego by zrobił. No i tak to jest to ludzkie, bliskie nam wszystkim chyba, że szkoda, że 37 lat i został zamordowany. Ale jeżeli tak spojrzę od początku, ofiarowany Panu Bogu już w łonie matki, wybrał drogę kapłaństwa, czyli też pewnej ofiary swojego życia. Gotowy, co jest pięknie w świadectwach, które też można wysłuchać przed wystawą. W świadectwach wszyscy podkreślają świadomość księdza Jerzego, że on umrze, że on oddaje swoje życie. I tak trzeba też w pełni zrozumieć. On swoje życie ofiarował Panu Bogu. Na końcu mamy grafikę Chrystusa, który bierze krzyż na ramiona. Z jego ran wypływa woda i krew.
która daje nam odkupienie. Ksiądz Jerzy swoją ofiarą złączył z ofiarą Chrystusa. To ma tylko tak na to patrząc, czyli oczami wiary, do życia, jego życie posługa miało najgłębszy sens, taki zbawczy dla nas wszystkich. Jest też jakimś właśnie drogą, wskazówką i umocnieniem na drodze wiary. Więc idziemy tą drogą, bo tu jest narracja czerwona i
Z przeciwnej strony też przed chwilą widziałam zdjęcia z grobu księdza Jerzego Popiełuszki, który pochowany jest oczywiście na warszawskim Żoliborzu, więc też jest to na wystawie zaznaczone. Akurat jest to obraz zimową porą właśnie przysypanego grobu.
obraz pana Łukasza Korolkiewicza wypożyczony ze Śląskiego Centrum Wolności i Solidarności. To też bardzo się cieszymy, sam artysta nam powiedział, że właśnie taki jego obraz jest w tym miejscu. Wyraziliśmy zainteresowanie, a Śląskie Centrum było tak uprzejme i użyczyło na wystawę. Obraz jest faktycznie piękny, jak wszystkie obrazy pana Łukasza, takie realistyczne. Można mieć takie poczucie, że jesteśmy w tym miejscu, jesteśmy zimową porą przy kościele świętego Stanisława Kostki, przy grobie księdza Jerzego. Więc jedną częścią oddajemy, jak to w nauce katolickiej, spełniamy ten obowiązek godnego pochówku, ale idziemy dalej. To jest ta ostatnia część wystawy, która długo się kształtowała w zamyśle organizatorów, jak przedstawić, bo nie chcieliśmy właśnie kończyć mszą czy śmiercią i pogrzebem, tylko ksiądz Jerzy żyje. I tu mamy piękne zdjęcie księdza Jerzego takiego zamglonego trochę. Technicznie można powiedzieć zdjęcie niewyraźne, ale ono jest przepięknym zdjęciem księdza uśmiechniętego. Przed nim jest jakaś osoba, za nim jest jakaś osoba i on jest w jakiejś, moje odczucie jest jakby w drodze. Patrzy gdzieś na nas. Przy tym są obraz kwiaty, tulipany Wiesława Szamborskiego. Ksiądz Jerzy kochał kwiaty, kochał przyrodę. Mamy palmy, znak zwycięstwa tego wjazdu triumfalnego Chrystusa, ale te palmy wielkanocne. I idziemy do domu Ojca. Mamy kilim z domu rodziców, z domu Popiełuszków. Mamy obraz Najświętszego Serca Jezusa i Maryi z domu Popiełuszków. Mamy księdza i jego rodziców. I tutaj, można powiedzieć tak, niebo, sferę niebieską artyści, a organizatorzy wystawy przedstawili jako morze. To też jest mi bardzo bliskie, po prostu raj, przyjemność, uśmiechnięty ksiądz Jerzy, szczęśliwi rodzice. Powrót, spełnienie życia, już radość, radość wieczna. Tak kończymy. Trochę powrotem do domu. Zaczynaliśmy w domu i wracamy do domu.
No właśnie tak, zaczynaliśmy w takim domu rodzinnym i wracamy też do domu rodzinnego na samym końcu. Wystawa Prawda i Wolność ksiądz Jerzy Popiełuszko trwa w Muzeum Archidiecezji Warszawskiej na warszawskiej Starówce. Zachęcamy Państwa do tego, żeby to miejsce i tą wystawę niezwykłą odwiedzić. Wystawa o księdzu Popiełuszce, taka druga na stałe, jest w kościele, w podziemiach kościoła Księdza Stanisława Kostki w Warszawie, ale tamta wystawa jest stała, a ta jest czasowa tylko 2 tygodnie, więc zachęcamy do tego, żeby tu na Starówkę przybyć na wyjątkową wystawę o księdzu Jerzym Popiełuszce. Serdecznie Państwa zapraszamy i zapraszamy też do tego, żeby modlitwy swoje zanosić przez ręce księdza Jerzego Popiełuszki. Nawet ostatnio, jak byłam przy grobie księdza, to nieznajoma mi zupełnie pani ni stąd, ni zowąd powiedziała, warto się modlić, bo ten ksiądz ma ogromną siłę w niebie. Więc myślę, że tak rzeczywiście jest.
Trzeba to sprawdzać.
Trzeba to sprawdzać, tak.
<laughs> Trzeba sprawdzać. A jeżeli tak mówią, to właśnie ze swoimi intencjami jak najbardziej do grobu księdza Jerzego. My też jakby na końcu naszej wystawy w Warszawie, czy tutaj w muzeum przygotowaliśmy słowa księdza Jerzego, cytaty z jego wypowiedzi, te cytaty, które też są na wystawie, żeby właśnie wyjść z tym słowem, z tym obrazem w pamięci, z tym słowem, które też można wziąć dla kogoś i mu przekazać, mieć w tym jakieś umocnienie.
Prawda i wolność. Ksiądz Jerzy Popiełuszko. Wystawa w Warszawie w Muzeum Archidiecezji Warszawskiej. Patronem medialnym jest m.in. Radio Warszawa. Ja bardzo dziękuję za tą piękną opowieść na tej niesamowitej naprawdę wystawie. Dziękujemy bardzo i słuchaczy zapraszamy.
Dziękuję bardzo, zapraszam.
Kulturalny weekend. Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.